Trenerze, wygrywamy ostatni mecz rundy jeden zero w Rzeszowie. Proszę o komentarz do tego spotkania.
Mecz bardzo trudny. Znowu ze Stalą Rzeszów gramy w warunkach, które, które utrudniają piłkarzom pewnego rodzaju reakcje. Nasi zawodnicy się natomiast o tyle bardzo dobrze zachowali, że, że wykorzystali to, co żeśmy mówili na, na, na odprawie i, i udało nam się już od piętnastej czy tam dwudziestej minuty grać przewagą jednego zawodnika. To, to dało nam taką, taką niewątpliwie mentalną przewagę w tym meczu bardzo trudnym, na bardzo trudnym boisku. I cóż, no, zakończyliśmy ten rok zwycięstwem, to jest bardzo istotne z różnych punktów widzenia. A wiadomo, jak się wygrywa, to zawsze jesteśmy szczęśliwi i tak jest dzisiaj.
Takie krótkie podsumowanie rundy jesiennej?
Znaczy, krótkie podsumowanie rundy jesiennej. Na pewno przed, przed sezonem, kiedy żeśmy do tego startowali, to chcąc po prostu dużo, dużo, dużo zmienić, nawet sposobu gry, to wiedzieliśmy, że, że, że może być po prostu niekiedy też trudno. Bardzo dużo żeśmy zrobili, nawet można powiedzieć o, o nie, niedosycie punktowym, a przecież, a przecież mamy tych punktów bardzo dużo. Dlatego nie chciałbym absolutnie psioczyć i narzekać dzisiaj. Dzisiaj mogę tylko powiedzieć, że ja osobiście prowadząc ten zespół jestem dumny, że mam, że mam tych chłopaków takich w szatni i że, że, że ze mną wytrzymują. No, ja z nimi też mam ciężko.
Czyli myślamy już w okresie przygotowawczym, czy jeszcze analiza tego spotkania?
Na pewno analiza tego spotkania, bo to, to musi być wszystko zakończone, podsumowane. Te dwa dni, które teraz jeszcze w klubie będziemy, to, to, to musimy wszystko podsumować, zamknąć i, i potem będzie moment na to może, żeby trochę odpocząć, ale, ale, ale jak znam nas, to, to szybko znajdziemy znowu ogromne połacie energii do tego, żeby, żeby przygotowywać się do tego, co, co się zacznie od jedenastego stycznia.
Arek, wygrywamy w Rzeszowie jeden zero ze Stalą. Proszę cię o opinię do tego meczu.
Nie będę mówił o warunkach, bo warunki były równe dla nas, dla nas jak i, jak i dla Stali Rzeszów, więc, więc boisko po prostu pokazało, że moim, moim skromnym zdaniem byliśmy po prostu lepszym zespołem, <clears throat> ale też nieodpowiedzialnym, bo musimy zamknąć ten mecz na dwa zero, strzelić szybko, a, a nie tak zwany trzepać się do końca i, i drżeć z myślą o stałym fragmencie jakimś, czy, czy dalekim wykopie Stali i, i, i demony by wróciły, że w końcówce znowu tracimy bramki, ale tak się nie stało i to trzeba doceniać zero z tyłu przede wszystkim, ale jak mówię, że trzeba być konsekwentnym i, i kończyć mecze takie szybciej po prostu.
Dobre chyba też uczucie, bo przegrywamy z Chojniczanką u siebie, ale zdołaliśmy się już przed końcem rundy odkuć w Rzeszowie i w dobrych humorach wkraczamy w tą przerwę.
Tak, myślę, że po prostu Chojniczanka, no ten mecz jakbym mógł jeszcze go podsumować, to po prostu był wypadek przy pracy, a, ale to też nie był jakiś słaby mecz, bo, bo, bo Chojniczanka stworzyła sobie dwie sytuacje i dwie bramki strzeliła. Nie mówię, że źle grali, oczywiście mieli swój plan, ale, ale, ale czasami warto jeden mecz przegrać, żeby potem trzy, kilka kolejnych wygrać, niż dwa zremisować na przykład, nie? Więc, więc fajnie, fajnie, bo ostatni mecz w roku, jak zwykle, za, za, E, zakończony został zwycięstwem, no i można na święta, na urlopy iść uśmiechniętym, bo, bo zwycięstwa to dają na pewno. I kibicom też, i no dla wszystkich.
Wiadomo, krótki odpoczynek przed nami, przerwa świąteczna, ale potem wracamy do pracy i dalej naciskamy.
Długi. <laughs> Każdy odpoczynek jest długi, jak się jeszcze będziemy z rodzinami w swoich, w swoich domach, więc super. No, odpoczniemy na pewno, bo intensywnie było. Intensywnie było przez, przez te warunki, przez pandemię. Mecze co trzy dni praktycznie w tamtym miesiącu były cały czas, ale e, ja chcę grać cały czas, ja mogę grać w grudniu nawet i w styczniu, więc piłka nożna to, to pasja każdego z nas, więc, więc będziemy tęsknić na pewno po tygodniu już. Ale odpocząć na pewno trzeba, bo to jest bardzo ważne w piłce nożnej.